Zatankowane i lecimy nad wodę.
Wirują światła, tańczy świat. Nic się nie liczy oprócz nas. To, co nas łączy, wiecznie trwa, wiecznie trwa.
Jest słonecznie, piękna pogoda, także dajemy radę.
Cudowna chwila wiecznie trwa.
Teraz przed Państwem czteroletni Stefan.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie
Łupię sztuczką w każdy weekend, jesteś ostrym zawodnikiem. Masz technikę na panienki, puszczasz im moje piosenki. Tak, tak, wchodzę w disco, album sprawdź, to nie wszystko. Mam co grać, zagram czysto, fair play, się śmiej, zrób coś więcej. Czemu nie? Wchodzę w kluby, bo tak chcę. Wchodzę w branżę, bo ją kocham. Spełniam sen i nie po prochach. W willach, domach i na blokach, wszędzie tam.
No i ogień.
Gdzie się da, SOB, spółdzielnia. Do kolendy cię zagrzewa, laki z tym nie będą ziewać. Już nie musisz ich rozgrzewać. Nie ma zmiłu, nie ma trzeba. Krok do tyłu i dwa w przód. Balet tu pali na miód. Essa sam, essa brzmienie, essa krok, essa chór.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu Na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Jesteś ostrą zawodniczką, masz co chcesz, możesz wszystko. Pod spódniczką kitrasz nopsy, wiesz co lubią wszyscy chłopcy. Przed wyjściem włączasz mnie, Coco Chanel, Mademoiselle. Drapiasz szyję i masz komplet, chodzę w ciebie jak woda w gąbkę. Zawijasz mnie na słuchawki, do taksówki zbiegasz stawki. Razem wbijamy się w salę, skarbie wyglądasz wspaniale. Ale ty to przecież wiesz, możesz wszystko, masz co chcesz. Teraz tylko wyłącz mnie, to są tańce, więc się wie. Dziś jeszcze spotkamy się, DJ puści mnie z konsoli. Póki co skarbie pozwolisz, rób co musisz, tańcz do woli. Nikt ci tego nie zabroni, po co ktoś miałby to robić? Każdy ruch twój salę zdobi, tańcz, tańcz, głupia.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie.
Karp tu jest i czeka na mnie.
I w sercu schowam na dnie.
Tańcz, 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 głupia, głupia, głupia. Tańcz, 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 głupia, głupia, głupia.
I nie ma jak miłość w Zakopanem. I lecimy. Pamiętajmy, dzisiaj 1 stycznia 2020 roku.
Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się i w Ameryce, USA. Gdzieś pod palmami raj, mówili jedź, bo tam podobno życie. To był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła? Lecz to w ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła miłość, miłość w Zakopanem. Polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czarzy twoje oczy, Rozpędzone jak motocykl. Hej, wypijemy wszystkie drinki aż do rana. Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie. DJ przygrywa, DJ przygrywa. Splecione ciała dwa, tak pięknie ty
No mamy ślisko na trasie, ale stóweczka to optymum.
Choć na parkiecie dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma.
Także jest okej.
Cześć tu Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czasu twoje oczy, rozpędzone jak motocykl. Hej, wypijemy wszystkie drinki aż do dna. Jedziemy! Poranek jasny świt, głowy leciutkie, bo to przecież góry, to przecież góry. Na niebie słońce lśni, ty jesteś dzisiaj nim, przeganiasz chmury. Buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami. Bo od wieczora, baby, znowu zaczynamy. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a
Ty królową nocy.
Miłość czasu twoje oczy, rozpędzone jak motocykl.
Także pięknie dojeżdżamy, odpalamy kamerkę i zobaczymy, co się dzieje.
Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czasu twoje oczy, rozpędzone jak motocykl. Hej, wypijemy wszystkie drinki aż do dna. Aż do dna.
Także co? Ostre słońce, szron po petardach, pełno syfu, samochód ujebany, jutro mycie, a my hardkorowo nad wodę. Także pogoda piękna, piękne niebo, słoneczko świeci, nawet na polnej drodze pełno petard, zobaczcie.
No, ale jest gitara. Hardkorowo. Nad wodę pochodzimy, zobaczymy, jaka sytuacja. Będziemy podziwiać przyrodę. No. Godzinkę pospacerujemy, pooglądamy naturę. Zobaczymy, jaka jest czysta woda w jeziorze. No, także jest hardcore.
Nie jest łatwo, nie jest prosto, ale zagramy ten koncert, bo to jest Rock Polo! Jedziemy! Kochani!
Także co? Jestem nad wodą. Odpalamy kamerkę i lecimy.